Pięć, sześć, siedem, poszła!
To jest miasto w komie! To jest poziom dwa zero, to jest miasto w komie! To jest taki program, do którego przysyłacie filmy komórką nakręcone, bo my kręcimy filmy komórką. Miasto w komie! I wy też możecie to zrobić i przysłać je do nas, jeśli macie odwagę, wyobraźnię i też jesteście w komie. Jeśli potrafisz to zrobić, to się nie bój i go puść. Trzeba podjąć dialog. Stary punk rock nie rdzewieje. Zespół Deuter i Paweł Kelner powrócili na scenę. Stary punk rock nie rdzewieje. Jeśli w waszej wsi i w waszym mieście i miasteczku również e, istnieją jakieś szlachetne, muzyczne metale nierdzewne, a wy jesteście w stanie to zarejestrować, to my w poziomie dwa zero to wypuścimy.
Paweł jeździł do Krakowa i nagrywał płytę e, u Franciszka e, w studio i, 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 i całkowicie powstała w Krakowie ta płyta. Jest to płyta krakowsko-warszawska. Tutaj pusta ziemia.
Nie ma ludzi.
I ja jestem punkiem do tej pory, wiesz. Bardzo lubię Iggy Popa piosenkę I am a punk rocker, yes I am. I listen to the music without no fear. Wiesz, słucham muzyki bez strachu.
Ja pierwszy raz w życiu mam jakąś taką sytuację z płytą, że jestem goszczony i w ogóle ktoś mnie docenia.
Tak.
W ten sposób oczywiście. Więc jeszcze raz dziękuję. No i ten.
Zapraszam.
Andrzejku do C D. Koniec drogi, koło się zamyka. Stoję i patrzę na puste przestrzenie.